Słuchałem raz, tak o 18. No. No nie poczekałem się dowiedziałem, że wleciało, to Jorzech kliknął, że tak powiem, nie? Jorzech kliknął. Fake reakcja jak multas, ale ja nie mówię, stary, nigdy, że ja czegoś nie słyszałem albo nie widziałem, jak to widziałem albo słyszałem. No, możemy tego posłuchać. Wiecie, problem jest taki ogólnie, nie? Że ludzie nie będą jakby sympatyzować jakoś mocno z tego typu treściami, dlatego że rap to jest muzyka generyczna już, to już jest dla takich kurwa wszystkich. Już tego nie słuchają ludzie, którzy rzeczywiście, znaczy, no, czym jest rap w sumie? To też jest dobre pytanie, nie? Czym się stał? W sumie wszystkim i niczym. Bo obecnie niedaleko pada hip-hop, pop, disco polo. Od popu, rocka. A z racji tego, że w tym kraju na co dzień się słucha wystawię ci mandacik za przekroczenie piękności, to jak ja mam słuchać opinii większości? Już nikt nie chce słuchać, że w życiu jest źle jebać policję? Myślę, że już nikt takich treści nie wrzuca. Kto wrzuca obecnie takie treści? Intruz i bonus RPK? Chyba też nie. O to, że są rozczarowani tym, że już słyszałeś tę nutę? Ja jestem prostym człowiekiem. Jak coś słyszałem przed streamem, to mówię wam, że słyszałem przed streamem. Jak czegoś nie słyszałem przed streamem albo nie oglądałem, to nie oglądałem. Zazwyczaj filmików nie oglądam przed streamem, bo mi się nie chce. Nutę 3-minutową przesłucham w samochodzie, czy wiesz. Dobra, teraz się cieszycie, teraz jest lepiej. Jesteście bardziej zadowoleni, że jest głośniej. Jesteście szczęśliwi. Tak jak mówię, ja to słyszałem ze dwa razy, nie? Znaczy słyszałem raz całe i raz bez intra i bez outra, bo tu jakiś dziwny zabieg został zastosowany w tej numerze, że tu jest zarówno intro i outro. Więc no. Ale to posłuchajmy <laughs> najpierw intra i wam powiem, co o nim sądzę, nie?
Znowu odjebałeś syf, ups, zaraz przeprosisz i znikniesz. Albo miłość, albo beef, ups, dla ciebie to tylko biznes. Bedoesa życia cykl, ups, zrobiłeś to znowu jak Britney. Zrobiłeś to znowu jak Britney, ty zrobiłeś to znowu jak Britney. Znowu odjebałeś syf, ups, zaraz przeprosisz i znikniesz. Albo miłość, albo beef, ups, dla ciebie to tylko biznes. Bedoesa życia cykl, ups, zrobiłeś to znowu jak Britney. Zrobiłeś to znowu jak Britney, ty zrobiłeś to znowu jak Britney. Zapamiętam każdego, kto kłamał na mój temat, udostępniał diss na mnie, ubliżał mi i moim przyjaciołom i każdego, kto się odwrócił, jak była okazja ze mną pojechać, bo wydawało się, że jestem na przegranej pozycji. Ha, co on pierdoli?
Dobra, no i jakby i to było intro. I ja myślę, i zresztą to jest uwaga, którą to jest uwaga, którą się na naszej takiej wewnętrznej pompatimowej grupie podzieliła jedna osoba. Nie wiem, nie pamiętam już, czy to Grzesiu był, czy... No, bo oni tam o tym rozmawiali, ja na to tylko zwróciłem uwagę, o czym oni tam piszą. Tak przeczytałem na szybko. Jakby Eripe totalnie się <laughs> nadaje do tego typu muzyki, nie? Tak jak tekściarsko, rozkminkowo, punchline'owo to on słynie jakby z tego. No ale na pewno nie słynie z tego, że ma jakieś, wiesz, że ma jakieś wszechstronne flow i jakieś niesamowite możliwości wokalne. Więc takie coś nie pasuje po prostu, nie? Więc no. I za chwilę teraz się zacznie beat. Jakby konwencja spoko, hit me baby one more time, nie? Jakby <laughs> nie trzeba być wirtuozem, kurwa, inteligencji, <laughs> żeby wiedzieć, że to Britney Spears chodzi, tak? <laughs> Oj, nie jedna osoba waliła konia do tego teledysku. I tutaj, i tutaj, jakby <laughs> wiemy, o co chodzi. Więc jakby spoko, nie? Jakby, moim zdaniem jakby nie było tego intra i te outro... Tak będzie outro, to powiem outro. Tak, nie, Eripe się nie nadaje w ogóle do śpiewanych refrenów. To jakby to nie jest jego bajka, nie? Ale sample dojebany jest, nie?
Hit me baby one more time. Dobra ta balunga, runda druga, będą w szoku ci, co uwierzyli w te twoje bajki z Doliny Smoków. Teraz chwalisz się, że mnie najebałeś, nie wierzę. Czyli jak przepraszałeś, to nie mówiłeś szczerze? Słuchaj no mnie kurwa, panie Półtony Montana. Przeprosiny nieprzyjęte, będziesz kurwiony do rana. Moja ekipa była 500 mil od nas, chłopaku. I to nie jest udawany dystans jak na twoim traku. Połowy twoich wersów trochę nie zrozumiałem. Ups. Tak jak twoi fani, połowy moich. Czemu ze sterczącą pałą na mnie diss pisałeś? Czy to jakiś przekaz homo podprogowy? Zrobili Wiktory Lab już jak po exit polu. Ale pociąg jedzie dalej, a nie zeszli z toru. W odgrywaniu scenek macie skilla. Każdy z was wygląda jak cosplay pedofila. Na zdjęciach z kolegami wyglądasz jak fajny wujek. Taki wujek, co dotyka dzieci chujem. Aktywistą jesteś średnim, co się spinasz? Nie lubisz ruchu, a na myśl o marszu żygasz. Major Staśko, nie jesteś ode mnie lepszy. Ageism boli tak samo jak fat shaming. Zrzucisz wagę, stracę argument, czekam na vlogi. Jak zwijasz matę z podłogi, ty misiu jogi. Ja to w sumie się nie czuję, jakbym tu w ogóle walczył. Ta posłuszna kurwa na komendę rapuje i tańczy. Co ty, Joey Exotic po roku w Bydgoszczy? Polski Post Malone, co zapomniał pościć? Ty jak spełnisz to marzenie z Brokeback Mountain, ty pało, to co następne? Transatlantykiem z Rafalalą? Teraz tak jebnę, że na zawał cycaty zejdzie. Twoje najlepsze pancze w disie to cytaty ze mnie. Nie no co ty, ten twój numer to jest hardcore. Każdą ksywkę byś tam wjebał, to by żarło. Jesteś w kurwę muzykalny tak jak Janko i też umrzesz jak on, bo ci się zakradło.
Ja to robię taki biznes, że przesada. Na TikToku dzieci się będą wysadzać, bo to łatwopalne jak nitrogliceryna, a pieniądze tutaj to pistolicze w rymach. Grasz przed 50, podobieństw widzę parę. On też nagrał sextape, ale zapłacił karę. Chyba że też płaciłeś, to powiedz tu sponsorom, ile trzeba, żeby spierdolić prokuratorom. To jest beef, a nie stand-up w jastarni. Tego nie przejesz, daję tyle mięsa na kartki. Masz nazwisko tej aktorki, leci lep na usta. O okrutny losie, kurwa, nie ta trzustka. Kłamca jak Jim Carrey, ale Bedi śmiesznie gra. Tytuł jego autobiografii, ja Borys i ja.
Tam nie było partyzanta.
Druga zwrotka.
Miałem cię ostrzec.
Ej, uważaj, leci bomba. No kurwa. Mówił, że Tomb nie miał czasu, znowu kłamie. Sam się proponował na story na Instagramie. Ale ty sam pisałeś, to kurwa niesamowite, żeby raper się chwalił, że sam napisał, to jest hitem. Ja rozumiem, aprobaty twoich fanów nie kupię, jestem chujem. Jedni mają mnie w uszach, drudzy w dupie, gratuluję edukacji, bo suko widzę, żebyś ssał koledze jajca zamiast podać surowicę. A co do pracy.pl, to co wy tacy kozacy, że szydzicie sobie z etatu i ludzi pracy. W życiu pewnie dnia nie przepracowała ta pizda, tak samo jak nie przepracowała traumy z dzieciństwa. Podałem rękę Boryskowi, żeby przestał płakać, ale jebany Bedoes nie chce wyjść z chłopaka, który Bedi się dziś wylosuje, przyjazny czy wściekły, chory czy zdrowy, przytulaśny czy wstrętny. Nie wiadomo nawet w STS-ie równe kursy, bo bęben maszyny losującej nigdy nie jest pusty. Na każdy twój wers od dawna odpowiedź mam. Dawaj. Hit me Bedi one more time.
A i teraz outro będzie.
Chciałbyś, żeby to był
No i teraz będzie outro.
koniec, jeszcze chwila. Parę tematów z kozetki terapeuty. To urocze, że mnie do niego wysyłasz, ale chyba powinieneś tam stanąć w kolejce pierwszy. Wiem, że ty chcesz tutaj tylko akceptacji, ale sposób, w jaki o nią zabiegasz, jest obrzydliwy. Od manipulacji do manipulacji. Byleby się od ciebie nie odwrócili, ale i tak się odwrócą i to cię tak przeraża. Bądź sobą, to dla ciebie jest najgorsza rada. Twoje samo uwielbienie ci przesłania rzeczywistość. Chwila ciszy na socialach i cię nosi. Z groźbami, że zapamiętasz wrogów, trochę słabo wyszło. Do kogo teraz zadzwonisz, by przeprosić? Na wiarze akceptacji to chyba najwyższy czas, żebyś zaakceptował, że jesteś słaby. Jedynym celem wszystkiego, co robisz, tu jest hajs. Udajesz, że jesteś dobry, chcesz być znany. Dla mnie to zawsze tylko rap, dla ciebie to już tylko rap, bo byłbyś nikim bez tych farmazonów. Musiałeś się wymyślić, bo prawdziwy ty to nigdy tak nie zaimponowałby tu nikomu. A jak przestanie ci iść, zostaniesz sam, no i co zrobisz? Moi ludzie za mną staną tu na bank. Za tobą staną ludzie, co chcą przy tobie zarobić. Ja mam prawdziwych przyjaciół, a nie gang. Ty mi mówisz o miłości, to jest śmieszne. Kochasz siebie, to nie czyni cię ekspertem. Mam cudowną żonę, dom i psa i pracę, która czasem wkurwia i nigdy na koniec dnia tu nie muszę unikać lustra. Więc wszystko, co mi nawiniesz, po mnie spływa. Bo mam zajebiste życie, to nie flex. Też bym ci takiego życzył, ale wybacz. Jesteś fatalnym człowiekiem, no to cierp.
Polski Post Malone, co zapomniał pościć. Mi się ta konwencja nie podoba ogólnie, ale <laughs> chuj w tego Bedoesa, nie? <laughs> Prawda też jest taka, znaczy mi się pierwszy diss bardziej podobał, ale <laughs> prawda też jest taka i gdzieś to przeczytałem na jakimś, nie wiem, czy tutaj pod tym numerem, czy gdzieś na Twitterze. Albo zresztą chuj w to, <laughs> nie chcę mi się męczyć. Pytanie, czy lepszy od BDS-a i czy ten drugi lepszy od pierwszego RIP? Wiesz co, kurwa, różnica pomiędzy tymi nutami RIP a nutą Bedoesa przede wszystkim jest taka, że BDS w sumie jak zawsze nagrywa generyczne gówno, raz z tego przesłuchasz już w sumie wiesz, tam niczego się nie doszukasz, jak się bardziej zastanowisz, bo jest to kurwa proste. Jest to kurwa proste jak sypać cukier do herbaty. A jak posłuchasz RIP i się za bardzo nie skupisz, to musisz jeszcze ze dwa razy tego przesłuchać, żeby się niektórych smaczków doszukać. Ale prawda jest taka, że no pierwszy był imo lepszy od tego drugiego, nie? Dziwi mnie tylko to, że jakby... Czy dziwi mnie? Mnie to nie dziwi, bo ja wiem, od kogo wy są. Że w momencie, kiedy ja słucham disu RIP albo słucham disu Bedoesa, czy już w sumie drugiego RIP, jednego Bedoesa i patrzę na czat i widzę, co ludzie piszą i potem sobie klikam w tych ludzi, bo ich nie kojarzę z ników. Ja paradoksalnie mam bardzo dobrą pamięć fotograficzną, więc jak ktoś się jakby pojawia na tym czacie, to ja mniej więcej kojarzę jego strukturę niku. <laughs> I za każdym razem jak ktoś pisze takie skrajne komentarze w kierunku RIP, klikam w jego nick, kurwa, i to jest jego pierwsza wiadomość na czacie. To z jednej strony mi trochę humor poprawia, że przychodzicie tu pierwszy raz zaufać opinii eksperta. Bardzo miłe. Ten diss techniczny jest 100 razy lepszy niż pierwszy. Złożyć tyle rymów i zachować sens wersów to jest skill, no ale taka konwencja imo taka o. Wiesz co, no mi się konwencja też nie podoba. Jakby rozumiem, co autor miał na myśli. Wyjść trochę z takiej schematyczności, w której się obracał. Tylko nie wiem, czy ta schematyczność nie jest paradoksalnie jego jedną z silniejszych stron. Mi się ogólnie ta środkowa część podoba. Ale to i tak nie ma znaczenia. Bo młody Borek rządzi na TikToku, więc mulciary stary zakrzyczą ten. Zakrzyczą ludzi, którym się krzyczeć nie chce. Gdyby ten diss miał flow i melodyjność Bedoesa, to byłby 10 na 10. O czym ty, Suzy, piszesz? Co ty piszesz? Co ty piszesz? Koleżanko. Taku też BDS-iara, nie ogarnia rapa, się uważa za eksperta, Białasa słucha z 2K13, wielki ekspert punchy. No ale wiesz, to jakby musimy też zrozumieć, że nie każdy do wszystkiego się nadaje, nie? Pomimo, że wygląda na to, żeby chciał. Tekst o wujkach jakby wziął z tego czatu?
Słuchaj, ale na Facebooku Eripe ma przewagę, co ty gumacz piszesz? Białas gość, który każdą nutę recytuje, ani śpiewa, nie rozumiem hype'u na niego? Nie no, to już też przesadzasz, nie? I tak na koniec dnia mam takie podejście, że jakby Eripe nagrał kawałek, w którym by powiedział, że Bedoes to populistyczna kurwa i w sumie zakończyłby track i trwałby te parę sekund, co by mu zajęło to wypowiedzenie, to i tak miałby rację, nie? Bo tu stricte nie chodzi w tym beefie o to, kto jaką muzykę robi, bo to jest jakby pojęcie względne. Ale to, że Bedoes jest kiepskim człowiekiem, to jest kurwa ewidentne. No ja w ogóle nie rozumiem, jak można się z kimś takim identyfikować, nie? No ale dobra, no jak ktoś chce, to niech chce. Ja nie mówię, że tego nie można posłuchać, kurwa, ale zero-jedynkowo stawiać za takim gościem, który za każdym razem jak może zachowuje się niespójnie, robi gówno, jest hipokrytą. Więc on może a capella zapierdolić Titanica i to nic nie zmieni jakby. Jakby dobrze odśpiewany Titanic nic nie zmieni. Lubię go posłuchać, ale nie umiem zrozumieć, co Roxy w nim widzi. Ja nie wiem, kto to jest Roxy. A, jego dziewczyna, tak? Że Roxana. A to ja nie wiem, stary, ja nawet nie wiem, jak ta dziewczyna wygląda. Tylko kojarzę, że w Sidehoe coś tam nagrywał, że coś tam ma dupę jak Rihanna, coś tam jest jakaś super, a każda z nich to Roxana. Jakby, że atutował jakby wszystkie plusy swoich partnerek, ale każda ta partnerka jakby to jest jedna osoba. To jakby całkiem spoko było nawinięte. Ale co, czym się ta jego dziewczyna zajmuje i tak dalej. Ja wiem, że zaraz coś napiszę, że to jest była Quebo i bo pisaliście już to z 450 razy. I że Quebo o niej tam Candy czy Bogini nagrał, czy nawet jedno i drugie. Jakby luz. Nie wiem, nie interesuje mnie jego dziewczyna. Niech sobie żyje, dużo zdrowia. Ona w managemencie labelu 2115 robi. Super. Niech się to chyba dobrze robi, bo chyba osiągają jakieś sukcesy sprzedażowe. To modelka z tego co jedyny Insta w opisie. Już narzeczona, okej. W końcu modelka czy menadżerka? Roxy B do S. I don't chase, I attract, Model Agency, Division Model, Heart 2115 Label. O, ma taki art vibe. Rick Owens, Tempo of Love, czym jest? To nie tylko tytuł ostatniego pokazu, ale również wystawy. No ona ma taką twarz do zdjęć, stary. Chuj, niech się rozwija, nie? W ogóle nie wiem, czemu my schodzimy na temat jakiejś dupy w momencie, kiedy rozmawiamy o muzyce. Stary, ale kurwa, co wy piszecie na tym czacie? Ej, ej, ej! Simi, nie pisz takich rzeczy, chłopie, kurwa, ty się zastanów. Kurwa, kretyniaku jebany, co ty piszesz w ogóle? Coś ty napisał w ogóle? Nie no, kurwa, mordzia. Nie pisz takich rzeczy, no nie wyzywaj cudzych kobiet tutaj, no. Tym bardziej, że my tej kobiety nie znamy. W komentarzach piszą, że na konto na bzyka. Co ty kurwa piszesz? Ale stary!
No i widzicie, i zachowujecie się, jakby dwie fanbazy się nie w porządku zachowują. Jedna fanbaza, nieważne co BDS wygra, nagra, co Eripe nagra, to będzie gdzie ja BDS lepszy, jakby whatever, zamknięta głowa. <laughs> A drudzy, nieważne co BDS nagra i Eripe nagra, to będzie Eripe lepszy, a jego dziewczyna to w ogóle jest, to jak to napisał? No napisał brzydko, nie? A co ci wpadło na pomysł, że kogoś od krypto eskortki, kurwa, dającej dupy oligarchom w Londynie, to co to jest kurwa za tekst, stary? Zastanów się, kurwa, puknij się w łeb. Co to jest w ogóle za strona bzykamy.pl? No kurwa, nie ma nawet takiej, nie ma takiej strony, no kurwa. Po chuj wy piszecie jakieś głupoty, kurwa, że ktoś ma profil na bzykamy.pl, jak nie ma takiej strony w ogóle. Wy jesteście chorzy na głowę? Nie no, panowie. No. Ta, to jest takie jebanie matki na frytkownicy we Władysławowie, vibe. No. Dla pszczelarzy taka jest. Stary napisał to pan Kleik, czego ty oczekiwałeś? No w sumie ta. Jak napisał to pan Kleik, to ten. No sumarycznie, no. Jakby dobrze, że coś się dzieje. Niech się dzieje. Na koniec dnia tym rynkiem ani nie rządzi prawda, ani nie rządzą fakty. Rządzą sympatie, prywatne animozje i podatność ludzi na wiarę w jednostki.